Najtrudniejsze będzie tak.
Próbowałem kamerę, nie?
No i się sprawdziła.
W sumie tak.
Tak, fajnie.
No.
To będzie dobre.
Obrazowanie. Słowo, które mówi o czasie i rzeczy. Czas należy do malowania, rzeczy są jego skutkiem, a jednak dzieje się to równocześnie. Obrazowanie określa zarówno twórcze działanie, jak i to, co w jego wyniku powstaje. Interesuje mnie proces malarski, w którym to, w czym uczestniczę, jest niepowtarzalne i ma swój ślad w postaci obrazu. Proces trwa. Obrazy się wyłaniają, ale moja ręka w porozumieniu z okiem szuka dalej. Podążamy za kolorem, który jest w zakrętach wyobraźni. Chcę go odnaleźć, złożyć, uchwycić. Wykonuję gesty jak dyrygent batutą. Zatrzymuje mnie nieodkryta tajemnica. Melanżowa gama. Jestem przez chwilę tu i teraz. Jest obraz, który powierza się mnie, odbiorcy, otoczeniu, sobie.
Proszę, proszę, to mi nie przeszkadza absolutnie.
Obrazowanie. Interesuje mnie proces twórczy, malarski. Zaangażowanie w proces powoduje, że sięgam po własne wewnętrzne zasoby i aby z nich czerpać, potrzebuję poczucia wolności. Język abstrakcji umożliwia mi pełną wypowiedź artystyczną, gdyż posługuje się metaforą.
Chodziła w fiolecie.
Metaforą oddaloną od kształtów i ograniczeń, ale wypełnioną przestrzenią, kolorem, światłem.
Rysiu, no co tam u ciebie słychać, kochany? Jakiś psiapsi.
Mhm.
Ale kolory. Tu są kolory.
Mhm.